Wir sind die Roboter.
No, jest z nami on, Emigrobot. Właśnie odwiedził Pałac Kultury i Nauki, kolejną ikonę warszawskiego miasta. No i co? Jak? Serce mocno bije? Styki rozgrzane? Bardzo Ci się podoba?
Świetna architektura.
Właśnie, pomówmy o tym, bo wiem, że inżynier, e, zanim na deskę kreślarską podjął Ciebie, projektował też budynki, zna się trochę na tym. Jak to oceniasz w ogóle? Jak Ci się podoba?
To jest to niesamowite, e, chociaż to nie jest akurat projekt inżyniera, bo jest to dzieło od naszych wschodnich braci, ale inżynier jest również świetnym architektem. Jest po prostu człowiekiem e, renesansu tak zwanym.
Dokładnie, zajmuje się wszystkim. Wczoraj byliśmy tam u góry i oficjalnie podziękowaliśmy naszym radzieckim braciom za to. Więc ja dziękuję jeszcze raz.
To ja dziękuję.
To ja dziękuję. Bardzo mi miło. Myślę, że teraz e, wskoczymy na naszą deskolotkę i bujniemy się trochę w stronę Placu Zamkowego. Zobaczymy, co tam słychać u królów i u Zygmunta. Co ty na to?
Tak.
No to chodź. Idziemy.
Wir unsere Automatik. Jetzt wollen wir tanzen Mechanik. Wir sind die Roboter. Wir sind die Roboter. Wir sind die Roboter.